Jest nowa animacja z Brawl Stars. I dzisiaj ją sobie zobaczymy. Lecimy.
And that's the last couple of the day.
I heard he's never made her hypercharge. Not even once.
Angelo, you are too much. I'm off. See you tomorrow.
Ta-ta, darling. Take care. It's dark out.
Who's there?
Hi, Willow. Bye, Willow.
Okej. Pierwszą rzecz, którą już zauważyłem, jest na początku filmiku. Dokładnie. <clears throat> Jak pokazuję szafkę Eli. O! Teraz już to widzicie. Jak wam przybliżę, widać tutaj Willow i serduszko. No to chyba już wiemy, w kim zakochany jest Ali, albo zakochana, nie wiem, jak to jest. Chyba chłopak. Ale to jest pierwszy easter egg, który już zauważyłem.
Ta-ta, darling. Take care. It's dark out.
Więc easter eggów tutaj nie zauważyłem, ale możemy zobaczyć jeszcze raz. Więcej easter eggów tutaj na razie nie ma. A jak widzicie jakiś inny easter egg jest, to napiszcie w komentarzach, a ja wam ostatnio postawię tę animację, żebyście mogli znaleźć easter eggi.
And that's the last couple of the day.
I heard he's never made her hypercharge.
Możemy
Not even once.
Angelo, you are too much. I'm off. See you tomorrow.
Ta-ta, darling. Take care. It's dark out.
Who's there?
Oj, sorki. Zreagowało coś.
Hi, Willow. Bye, Willow.
Kilka godzin później rozmowy z Malanowskim o najnowszych ustaleniach.